Szczęść Boże! Witam serdecznie wszystkich Państwa z Parlamentu Europejskiego w Brukseli. Obecnie Unię Europejską tworzy dwadzieścia siedem państw, a za kilka miesięcy grono to powiększy się o Chorwację. Nie jest to wielki kraj, zamieszkuje go około cztery i pół miliona ludzi. Polska to blisko trzydziestodziewięciomilionowy kraj i zajmuje pod względem ludności szóste miejsce w Unii Europejskiej po takich krajach jak Niemcy, Francja, Wielka Brytania, Włochy i Hiszpania. Od liczby mieszkańców każdego kraju Unii zależy liczba jego przedstawicieli w Parlamencie Europejskim. Obsadzenie i podział znaczących stanowisk w innych unijnych instytucjach, jak Komisja Europejska i Rada Unii Europejskiej, są pochodną potencjału ludnościowego danego kraju Unii. W liczącym obecnie siedmiuset pięćdziesięciu czterech posłów w Parlamencie Europejskim zasiada pięćdziesięciu jeden Polaków. Na czternastu wiceprzewodniczących parlamentu jeden pochodzi z Polski. Na wysokich stanowiskach administracyjnych w naszym parlamencie zatrudnionych jest niewielu Polaków. Podobną sytuację obserwujemy w Komisji Europejskiej, gdzie każdy kraj członkowski ma swojego komisarza. Polskę reprezentuje Janusz Lewandowski, odpowiedzialny za dyscyplinę budżetową. Stanowiska kierownicze wyższego szczebla w Komisji Europejskiej zajmuje kilku Polaków, w tym między innymi Jan Truszczyński, szef Dyrekcji Generalnej do spraw Edukacji i Kultury, wcześniej główny negocjator strony polskiej z Unią Europejską. Polacy zajmują wysokie stanowiska również w kilku innych departamentach Komisji, na przykład w Departamencie Audytu Wewnętrznego Komisji i Departamencie do Spraw Imigracji i Azylu. Liczba Polaków na wysokich stanowiskach w Komisji w zestawieniu z przedstawicielami innych, szczególnie starych krajów członkowskich, jawi się niezwykle skromnie. Jeden z ogólnopolskich dzienników wyliczył, że stosując obiektywne miary na wysokich stanowiskach urzędniczych w Unii Europejskiej, Polaków powinno być mniej więcej tyle samo co Hiszpanów. Podano też, że w Komisji Europejskiej na średnich szczeblach zatrudnionych było siedmiuset dziewięciu Hiszpanów, a tylko pięćdziesięciu sześciu Polaków. Na stanowiskach dyrektorskich pięćdziesięciu ośmiu Hiszpanów, a Polaków tylko czternastu, a na najwyższych stanowiskach proporcja wynosi cztery do jednego na niekorzyść Polaków. Polacy zostali także niedoszacowani w utworzonej blisko trzy lata temu Europejskiej Służbie Działań Zewnętrznych, czyli E S D Z.
którą kieruje pani Catherine Ashton. Chociaż w ścisłym kierownictwie E S D Z-u znajduje się jeden Polak, który jest zastępcą sekretarza generalnego, to na sto czterdzieści przedstawicielstw dyplomatycznych Unii, czyli de facto ambasad Unii Europejskiej, tylko czterema kierują Polacy. Polakom przypadły delegatury w Jordańskim Królestwie Haszymickim, Republice Korei, Królestwie Arabii Saudyjskiej i na Ukrainie. Zdaniem specjalistów uczestniczących w budowie unijnej dyplomacji, Polska jest poważnie niedoreprezentowana w unijnej służbie dyplomatycznej, ponieważ instytucja ta nie spełnia kryterium równowagi geograficznej. Oznacza to, że nie zachowano wskaźnika populacji w stosunku do liczby dyplomatów i pracowników. Przy zastosowaniu kryterium wspomnianej równowagi geograficznej Polsce na sto czterdzieści unijnych ambasad powinno przypadać dwanaście, a nie cztery. Według publikowanych danych na około trzy i pół tysiąca osób zatrudnionych w E S D Z Polacy stanowią zaledwie trzy procent. Oczywiście znaczenie ma nie tylko liczba, ale i jakość stanowisk. Polski rząd nie traktował tej sprawy z należytą pieczołowitością. Przed trzema laty pytany o udział Polaków w tworzonej unijnej dyplomacji Donald Tusk odpowiedział, cytuję: Nie jestem biurem pośrednictwa. Nie jest moim zadaniem znalezienie miejsc pracy dla maksymalnej liczby urzędników. Koniec cytatu. Obecnie polski premier promowany jest na jedno z najwyższych stanowisk w Unii Europejskiej, czyli szefa Komisji Europejskiej. O tym, że szef polskiego rządu miałby zastąpić pana Barroso, nie tylko mówi się w Parlamencie Europejskim, ale piszą też niemieckie gazety. Od dłuższego czasu Donald Tusk przedstawiany jest jako kandydat Angeli Merkel, z którą spotkał się niedawno na prywatnej kolacji w Berlinie. Być może rozmawiano także o kandydaturze polskiego premiera, który przyjechał do Niemiec na promocję biograficznej książki pani kanclerz Angeli Merkel. Poruszono w niej wątek polskich korzeni pani kanclerz i być może w tym należy pokładać nadzieję na wzmocnienie polskiej reprezentacji w strukturach Unii Europejskiej. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Szczęść Boże!